Widzieliśmy wcześniej wnętrze kartridża, widzieliśmy gąbki w tuszu trójkolorowym. Teraz pokażę na przykładzie tuszu czarnego, Canon 40, bardzo popularny. Wiele urządzeń wielofunkcyjnych pracuje na tych tuszach. Ja już mam zdjęty daszek, no nie zdejmuje się on tak łatwo, jest po prostu zgrzany albo sklejony. Trzeba go w zasadzie odciąć. Wewnątrz znajduje się gąbka i to jest odpowiedzialne za to, że tusz drukuje lub nie drukuje. Ta gąbka też już jest nieco przytwardawa i przyschnięta, także dość krucha, już swoje wypracowała. Chciałem Ci pokazać, co znajduje się na dole. O, to jest pusty kartridż, wyjęte ma wnętrze. Tutaj widzisz te kwadraciki, ten kwadracik, który tutaj jest i tam, i tam takie małe otworki, to są dysze, ale wewnątrz tego kwadraciku w tej chwili nie ma nic. On jest po prostu tutaj wyczyszczony. Tam znajdowała się substancja, która stanowi filtr. Filtr, który ma za zadanie nie dopuścić żadnych zanieczyszczeń do dysz i utrzymywać właściwe podciśnienie kartridża. Czasami ten filtr sprawia kłopoty, ponieważ jeśli dysze zaschną głębiej, nie tylko na powierzchni, czasami zdarzy się, że zaschnie tusz, skamienieje wewnątrz tego filtra. Wówczas sprawa udrożnienia jest już bardzo kłopotliwa. Ale da się to zrobić. Można w wyjątkowej sytuacji, kiedy już nic nie pomaga, spróbować igłą przebić filtr. W innych sytuacjach, kiedy tusz jest sprawny, kartridż jest drożny, przy napełnianiu, przy wkładaniu igły, kiedy nie zdejmuje się naklejki, tylko wbija przez otwór, należy właśnie uważać, ażeby za głęboko nie wbić igły i nie uszkodzić, nie przebić filterka, który znajduje się wewnątrz, bo wtedy właśnie mogą pojawić się niekontrolowane wycieki. Pomimo że początkowo będzie wszystko sprawne, po jakimś czasie może nastąpić wyciek. W następnym wideo pokażę Ci, jak istotne jest zdejmowanie i zakładanie naklejki i z czym się to wiąże.